Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Ja jestem Prakero i zapraszam na 95. odcinek w naszej serii w grze UFC 4 Stwórz Zawodnika. W tym materiale specjalnie dla Was pojawi się Spejson, a tak naprawdę Adrian spejson Puchacki z blokekipy, o którego mnie prosiliście, ale mówiłem Wam, że nie będzie łatwo go zrobić. No na tyle, ile byłem w stanie, tyle go tutaj podrasowałem, także ocencie sami. Moi drodzy, tak, jeżeli chodzi o typ zawodnika, no to ja tutaj wybrałem bokser parowóz. Przejdźmy sobie do informacji ogólnych i tutaj od razu chciałem Wam powiedzieć, że nie wiem, ile Spejson ma wzrostu, ale uznałem, że jest on w wadze ciężkiej, więc tak to ustawiłem. Wiek i tak dalej. Jeżeli chodzi o postawę walki, no to wybrałem mu tą postawę, bo wydaje mi się, że on tak walczy mniej więcej. Tak, przejdźmy dalej. Tu mamy ustawienia wyglądu. Jeżeli chodzi o włosy, no to tutaj mu nie ustawiałem żadnych, jest taki łysolek trochę. Jeżeli chodzi o brwi, no to tutaj wybrałem brwi numer 5. Jeżeli chodzi o zarost, no to tutaj nie ustawiałem zarostu, chociaż jak ktoś będzie miał ochotę, to może mu pierdzielnąć <laughs> jakąkolwiek tutaj, jakikolwiek zarost, jak będzie chciał. Nie ma problemu. Owłosienie ciała tutaj nie ustawiałem. Kolor włosów wszędzie poza brwiami, bo brwi musicie ustawić brązowe, ciemny brąz, a resztę to ustawiłem na kolor czarny. Przejdźmy dalej. Jeżeli chodzi o ustawienia głowy, no to tutaj było wesoło. Ja wybrałem bazowo szablon numer 20. Przechodzimy do modelowania, no i moi drodzy, tutaj zaczyna się zabawa. Macie ustawienia głowy, wszystko na 100. Ustawienia brwi i wszystko na 100 poza wydatnością, którą zostawiłem na 50. Ustawienia oczu, policzki, uszy, nos, szczęka, broda, usta, no i na końcu wargi. Tak tutaj Wam pokażę jeszcze, jak wygląda Spejson. Dookoła sobie możecie zobaczyć. O. I teraz tak, jeżeli chodzi o kolor oczu, no to wydaje mi się, że ma jasny brąz. Jeżeli chodzi o tułów, no to tutaj się zastanawiałem między 19 a 16, tylko 16 nie pasuje, bo ten tułów ma bardzo długie ręce i bardzo długie nogi, a widziałem, że Spejson jest dość krótki. Krótkie rączki, ma krótkie nóżki i dlatego wziąłem tutaj tego umieśnionego mniejszego. Jeżeli chodzi o odcień skóry, to wybrałem odcień numer 8. Przechodzimy dalej. Tatuaże, moi drodzy, no tutaj kilka jest, ale to są tylko takie tatuaże tak naprawdę powierzchowne. Jeżeli chodzi o te tatuaże, które ma na brwiach, no to bierzecie sobie portret numer 6.
I to jest tak, zobaczcie, to jest ta pani. Musicie ją ustawić, bo ona normalnie jest tak, prawda? O. A musicie zrobić ją tak, ustawić, jeszcze raz wam pokażę, żeby ona była, o, widzicie, w ten sposób, żebyście ją mieli. Po prostu ją przekręćcie tak, po czym ustawcie ją sobie tutaj na brwiach. O, i rozciągnijcie. I robicie to tutaj z jednej strony, bo bez tego, widzicie, te brwi są takie mniejsze. Zrobicie to z jednej strony, a tutaj robicie to z drugiej. No i teraz tak. <clears throat> Jak tak widzicie, tutaj jest trochę tych małych kresek, ale chodzi tutaj o to, że ja chciałem porobić te takie zmarszczki na twarzy Spejsona. Nie było to łatwe, no i też jakoś super nie wygląda, ale to są po prostu takie wzory. Czcionka Clairvaux 9, już jej używałem w poprzednich kreacjach zawodników do robienia zmarszczek i tak dalej. Po prostu bierzecie coś takiego, naciskacie strzałkę w lewo, żeby była w miarę jasna, no i ustawiacie sobie tak, jedną tu, drugą tutaj, bliżej jego oka, jego prawego, a po naszej lewej stronie. Kolejny to jest tutaj, o, widzicie, w tym miejscu, tutaj zaraz nad nosem, w jego środkowej części. Drugie jest po drugiej stronie, o tak widzicie, o tutaj. Kolejny to jest ten. O, kolejny to jest tutaj po tej stronie. Widzicie? O tu. Dziewiąty, to czekajcie, gdzie ta dziewiąteczka była? A, dziewiąteczka ta to jest tu. Chodzi o to, że po tej jego prawej stronie zrobiłem mu coś takiego. Tutaj łączymy po środku, widzicie? Coś takiego, tylko że zmniejszacie. Tutaj w tym miejscu. Tutaj tu. I teraz przechodzimy do kolejnej strony tutaj. O, widzicie? W ten sposób. O, tak. Tutaj ta część. I ta część. I jeszcze zostały nam dwie. <coughs> Przepraszam Was. W tym miejscu i w tym. I tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o tatuaż u Spejsona. Ubrania, no to po prostu wybieracie. Ja wybrałem UFC Valetudo, takie zwykłe, czarne, żeby był ten napis Spejson tutaj na jego lewej nodze. Rękawice wziąłem UFC i biało-czerwone tam tatuaże. Ten ochraniacz na zęby, przepraszam. Emotek tutaj jakby nie ustawiałem, ale nie wiem, możecie sobie o Notoriusa ustawić tutaj.
W zależności od tego, co macie, ja ustawię to. I tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że taka moja interpretacja Spejsona z blok ekipy się Wam spodobała. Jeżeli tak, to stawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie. Oczywiście nie zapomnijcie kliknąć w dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej!